Cześć widzę, witam was bardzo serdecznie. Wiem, dawno mi nie było, ale byłem na wakacjach i miałem urodziny, więc każdy, kto ten tu jest, może napisać w komentarzu wszystkiego najlepszego. No ale tak, y, jest ankieta mm, na moim kanale. Ja bym prosił bardzo, y, żebyście ją wypełnili. Tam jest... Mm, y, czy mam nagrywać Little Nightmares dwa dalej, bo był już pierwszy odcinek z tego, albo czy Resident Evil dwa, bo jeszcze tego nie było. No chyba że na moim starym kanale, ale to się nie liczy. No, więc czekam na waszą odpowiedź, zobaczymy, ile będzie głosów. <clears throat> No i co? Papa.